Hej, hej, moje kochane, witam Was bardzo, bardzo serdecznie po raz kolejny i zapraszam znowu do luźnego tagu. Coś w ogóle mi się jakoś tak wszystko poluzowało, poluźniło i luźno się zrobiło. Tak, kolejny filmik, z jakim do Was przychodzę, jest to tag pod tytułem Common White Girl Tag. Ja nie wiem, dlaczego jest napisane, dlaczego jest tak zatytułowane, czyli chodź biała dziewczyno, nie wiem, nie wiem. Common White Girl Tag. Tak wzięłam od Malibu bodajże, chyba od Malibu, o ile się nie mylę. Serdecznie Cię pozdrawiam, kochana. No i tak. Pytań będzie 20. 20 będzie pytań, mam nadzieję, że wszystko dobrze widać. Dobrze, więc przystępuję do pytań i odpowiedzi. Pierwsze pytanie. Ulubione picie ze Starbucksa. Jak wiecie, to poza Starbucksem zdecydowanie, jeżeli chodzi o Starbucksa, to wolę od Starbucksa, powiedziałam to już chyba z 3 razy, Costę, wolę Costę oczywiście, ale jeżeli pytacie tutaj o ulubione picie ze Starbucksa, to może wymienię to, zawsze biorę latte, to jest zawsze standard. Natomiast teraz mają w swojej ofercie dwie kawy. Jedna to jest ta, której nie próbowałam, więc Wam nie powiem, a druga, ale chyba Fabian próbował, to jest coś z karmelem, a druga to jest z różami, różano-pistacjowa, coś takiego, przepyszna. Polecam Wam bardzo serdecznie, bardzo gorąco, pyszna kawa. Ja lubię wszystkie kawy, naprawdę. Ja nie to, że ja kocham kawę ogólnie, ale ja lubię też smakowe kawy, różnego rodzaju, sama sobie też gdzieś tam coś dodaję, jakieś syropy i tak dalej, udziwniam, bo lubię, więc różano-pistacjowa teraz jest taka w ofercie. Macie jej zdjęcie gdzieś u mnie na Facebooku albo też na Instagramie, też to wklejałam. Pytanie numer 2. Ile czasu zajmuje Ci przygotowanie się rano? Podobne pytanie było chyba w Q&A, tak się wszystko fajnie przeplata, no. Ile czasu zajmuje Ci przygotowanie się rano? No zależy, gdzie te przygotowanie ma być, ale jeżeli chodzi o takie wyjście rano, na przykład jak muszę zaprowadzić dzieci i na przykład lecę do pracy czy coś w tym rodzaju, to to jest 15-20 minut. To jest po prostu poranna toaleta, szybkie siusiu, myju, myju, chlastu, chlastu, krem BB na pyszczek, tusz na rzęsę, błyszczyk, balsam na usta. Ciuchy, jeżeli wychodzę tak szybko, tak jak mówię, i jeszcze mogę wrócić do domu, nie lecę prosto ze szkoły do pracy, no to często i gęsto nawet nie zakładam właśnie stanika, tylko po prostu, wiecie, bluzka, sweterek czy cokolwiek, co mam pod ręką, na to kurtka i po prostu let's go. Także ile mi to zajmuje? Rano maksymalnie 15 do 20 minut. Pytanie numer 3. Ile selfies robisz dziennie? Teraz ostatnio robię ich coraz mniej, ale muszę powiedzieć, że robię. Ile robisz dziennie? No najwięcej mi się może zdarzyło, że zrobiłam z 4-5, ale to dlatego tak mówię, bo często robię też selfie po to, żeby na przykład potem była to miniaturka do jakiegoś z filmików. Także robię kilka, żeby mieć w czym wybrać. Pytanie numer 4. Ile masz followersów i zdjęć na Instagramie? Wiecie co, ja na Insta wchodzę od tak Wchodzę albo nie wchodzę. Ja muszę wyjść z pytań, żeby Wam odpowiedzieć na to pytanie. Ja po prostu wejdę na mój Insta i Wam zaraz to powiem. Ale na pewno nie jest tego dużo, bo tak jak powiedziałam, nie wchodzę często, często. Częściej jestem na YouTubie i na Facebooku, ale mam 53 posty, więc to jest mało. Jak na taki czas mam 70 osób obserwujących i 66 obserwowanych. Dla potwierdzenia tak wygląda mój Insta. Także nie jest tego dużo, bo mówię, często nie wchodzę, no już po prostu czasu, czasami naprawdę czasu brak. Poza YouTube'em, gdzie jednak tutaj jest, wiecie, wgrywanie, obrabianie, to zajmuje bardzo dużo czasu. Te, które nagrywają, wiedzą dokładnie, o czym ja mówię. Pytanie numer 5. Używasz słów LOL i OMG na głos? No to LOL nie. LOL to często moja córcia używa i w ikonkach, i do mnie mówiąc LOL. Natomiast OMG, ja zawsze mówię oh my gosh, ja tak mówię, nie wiem, skąd mi się też to wzięło, ale zdarza mi się, ale nie często, ale tak używam. Pytanie numer 6. Czy ubierasz te same ubrania więcej niż jeden raz? Tak, oczywiście, że tak. No przecież nie będę prała bluzki, którą jeden raz założyłam, wyszłam w niej do sklepu, czy pojechałam do miasta i mam ją już dawać do prania. No, chore. Także oczywiście, że zakładam. No. Pytanie numer 7. Jesteś rasistką? Nie, nie jestem rasistką. Pytanie numer 8. Ile masz tweetów? O, no wy to jesteście naprawdę. Teraz muszę znowu wyjść i wejść. Ile mam tweetów? Wchodzę <laughs> na Twittera. Też pewnie niedużo. Niedużo, nie mam się za bardzo czym pochwalić. Gdzie są w ogóle tutaj wypisane nawet tweety, nawet tego nie wiem. 189 obserwowani, 32 obserwujący. Ale nie wiem, ile mam tweetów, bo nie wiem nawet, gdzie to mam zerknąć, ile ich mam. Powiem Wam, że nie wiem. No nie wiem. Nie wiem, gdzie to jest, ile mam tweetów. Jak mi powiecie, podpowiecie, gdzie tutaj mam wejść, żeby Wam to policzyć, to wówczas Wam to powiem. Nie wiem. Nie mam zielonego pojęcia, jestem tutaj na Twitterze i nie wiem. Nie wiem, ile mam tweetów, ale generalnie tam tylko umieszczam po prostu systematycznie filmiki, które dodaję Wam na YouTube'a, więc w sumie tylko to tam się znajduje praktycznie. Więc nie wiem. Dalej. Pytanie numer 9. Instagram, czy Twitter, czy Tumblr? Instagram mam, Twitter mam, Tumblra nie mam. Jakbym z tego wszystkiego miała wybrać, to wybieram Facebook. Także ja zawsze muszę być inna. Także ani Instagram, ani Twitter. Nie śledzę żadnych tam fotek na Instagramie. To mnie jakoś tak nie. Ja wolę rozmawiać niż tam gdzieś tam oglądać. I wolę słuchać. Więc wolę filmiki zdecydowanie na YouTubie lub po prostu posty na Facebooku. Także generalnie wolę konwersować. Pytanie numer 10. Jak spędzasz większość swojego czasu?
To oczywiście jeżeli chodzi o poza taki, wiecie, wolny czas, czyli po pracy, jak spędzasz większość swojego czasu, no to YouTube. YouTube mi zajmuje dość dużo czasu, bo jak wiecie, jest praca, są dzieci, jest szkoła, jest dom, są zwierzaki, więc to są obowiązki i naprawdę na to spędza się większość czasu, więc jak tylko mam wolną chwilę, jakąkolwiek, jak wracam z pracy, tak jak teraz Oli jest na podwórku, Gracjan na przykład się bawi, więc generalnie to jest taka moja wolna chwila i poświęcam ją po prostu Wam. Bo od nagrania do wgrania, do udostępnienia filmu naprawdę, naprawdę to jest czasami nawet 4-5 godzin, zaufajcie mi. Także jak spędzam większość swojego czasu z Wami. Ja wydaje mi się, że najwięcej czasu chyba teraz spędzam z Wami. Naprawdę, bo nawet jeżeli nagrywam, nawet jeżeli tutaj moja familia po prostu jest obok, to ja i tak wtedy poświęcona jestem Wam, a dla nich jestem poza Wami. Także wolny czas to Wy. Poza oczywiście tymi wszystkimi tutaj domowymi obowiązkami. Dobrze. Pytanie numer 11. Kto jest Twoim ulubionym youtuberem? To już też było. I tutaj jest kilka ulubionych youtuberów. Ja już Wam wymieniałam, więc nie wiem nawet, czy jest sens powtarzać. Może dla tych, które nie oglądały, którzy nie oglądali, no to nie wiem, czy teraz znowu spamiętam. Boogie Silver, Stylizacje, Dekretka, Szusz, no i już zapomniałam, a jest tego trochę. Oczywiście Karolcia Karolcia Myśliwiec, oczywiście Karolina Myśliwiec. No i już kogoś zapomniałam, wiem, że zapomniałam. Red Lipstick Monster, Agi z operatorem, Digi, Panna Joanna. I to są takie, co mi tak szybko przyszły do głowy, a resztę wy wiecie, znacie mnie już dobrze. Kiedyś jeszcze w ogóle bardzo, bardzo lubiłam Rock Glam Princess, ale powiem Wam, że miałam taką dziwną sytuację, nie lubię w takich sytuacjach być, nie lubię, gdy ktoś po prostu nosi głowę za wysoko dla mnie, według mnie, w moim odczuciu i no i jakoś tak się zraziłam po paru komentarzach. Nie chcę tego tutaj, wiecie, nie chcę się tutaj rozgadywać, ale jakoś tak właśnie jeszcze była kiedyś Rock Glam Princess. Od czasu do czasu obejrzę, bo naprawdę fajna dziewczyna, a nie wiem po co. Jednak ten YouTube chyba czasami gdzieś tam trochę poprzewracał, co niektórym mi się wydaje. W głowach, no tak mi się wydaje, że nikt się nie przyzna do tego, że czuje się, czy jest sławny, ale czasami w odpowiedziach, naprawdę w odpowiedziach, w komentarzach można naprawdę wyczuć. Więc jeszcze ją lubiłam. Dalej.
Jak często malujesz paznokcie? Nie maluję paznokci, wiecie, że nie maluję paznokci, używam pazurków, teraz mam takie w serduszka, białe w serduszka i to jest chyba Primark i to chyba za funta, więc zmieniłam z tych różowych. Więc ja naklejam ostatnio paznokcie, także polecam bardzo serdecznie, nie niszczy płytki, na pewno zdecydowanie fajniejsza alternatywa dla żelowych paznokci, bo możecie mieć od razu kolorek, możecie mieć kształt, możecie mieć wzór, jaki sobie tylko wybierzecie, także super sprawa. I nic nie wyjdzie krzywo, wszystko jest naprawdę perfekcyjnie przyklejone, trzyma się naprawdę świetnie. Ja mam do czynienia ze środkami czystości, mam do czynienia z wodą, piorę, sprzątam, gotuję, wszystko robię z tymi pazurkami, zaufajcie mi. Nie powiem, oczywiście, że się zdarzy, jak gdzieś mocno przywalę, a wiadomo, że przecież robiąc cokolwiek w domu, ja nie zwracam uwagi, czy ja przywalę tym paznokciem, czy nie, bo nie paznokieć jest dla mnie ważny. Kompletnie wtedy zapominam, że mam te paznokcie. Natomiast zdarza się właśnie, tak jak mówię, że gdzieś tam zahaczę i gdzieś mi ono odpadnie. No ale paznokcie za funta, biorę klej, spiłowuję, spolerowywuję płytkę naturalną jakimś, wiecie, słaboziarnistym pilniczkiem, który mam, o właśnie na przykład tutaj, bo właśnie dzisiaj zakładałam. Taki troszeczkę bananowy. Tak i co? Przecieram klinerkiem, czyli odtłuszczam płytkę, naklejam pazurka i mam. Także naklejam pazurki. Dalej, 13. pytanie. Jesteś zakupoholiczką? Czekajcie, jak to się mówi? Nie. Nie, nie jestem. Nie wiem, no trochę chyba jestem. Ale czy aż taką, żeby wiecie, że ja muszę, że ja, nie wiem, wydam ostatni grosz i tak jak wam kiedyś opowiadałam, że wydam ostatni grosz, a nie będę miała co jeść. No nie, no nie, bez przesady. Umiem sobie odmówić wiele rzeczy i tak dalej, więc do końca nie jestem, ale lubię, po prostu bardzo lubię shopping i tyle. Tak. Chciałoby się powiedzieć, że nie, ale no lubię, uwielbiam. Pytanie numer 14. Ile razy oglądałaś Wredne Dziewczyny? A co to takiego? Nie oglądałam. Nie oglądałam ani razu, nie wiem co to jest. I nie lubię wrednych dziewczyn. <laughs> Pytanie numer 15. Czy posiadasz dużo ubrań? No dobrze, że Fabiana tu nie ma. On by Wam dopiero odpowiedział na to pytanie. No, masakra, już to widzę, jakby się rozgadał chłopak, naprawdę. O Jezu, nie miałby końca. Tak jak nie gada, tak w tej kwestii by się rozgadał strasznie. Ja nie wiem, czy Was by nie zabrał tam do mojej garderoby jeszcze, żeby Wam to udowodnić i pokazać. Mam bardzo dużo ubrań. Ale dlaczego? Już tłumaczę, szybko się tłumaczę. Tłumaczę się tak tym, że ja nie kupuję drogich ciuchów. Ja kupuję tanie ciuchy i dlatego mam ich więcej, bo mogę sobie na tanie ciuchy zawsze pozwolić i często mogę je zmieniać i mam do koloru, do wyboru, chociaż i tak zawsze jak mam gdzieś wyjść, to zawsze po prostu nie mam się w co ubrać. Ale to chyba wszystkie tak mamy, co? Wszystkie tak mamy. Ty też tak masz? No i wiedziałam, no i oczywiście, że też tak masz, bo przecież to wszystkie tak mamy. Także Tak, posiadam dużo ubrań, dużo mam też jeszcze z wyprzedaży, jeszcze gdzieś tam leżą na rozdanie, na wyprzedanie, wiecie, na wymianki. Mam tego trochę. No jeszcze wcześniej się bawiłam, wklejałam gdzieś na grupach, wklejałam na eBayu, ale odkąd mam YouTube'a, nie mam czasu na tamto, także leżą tam na po prostu, wiecie, na wyprzedaż i czekają. Mam bardzo dużo ciuchów. Pytanie numer 16. Czy robisz zdjęcia jedzenia przed zjedzeniem? Czasami. Czasami robię i czasami możecie je dostrzec na Instagramie właśnie albo na Facebooku. Jeżeli coś robię takiego innego lub w ogóle jak coś robię takiego, że nawet ładnie wygląda na talerzu, no to się z Wami po prostu tym dzielę i mówię Wam lub Was pytam, co u Was było na obiadek. Także tak robię. Pytanie numer 17. Robisz makijaż codziennie? Nie, nie codziennie. Ale codziennie pielęgnuję twarz, żeby nie było, że tak wychodzę, wiecie, naked. Także pielęgnacja tak i zawsze jednak rzęsa. Zawsze jest rzęsa pomalowana, niekoniecznie. Nawet czasami mogę zapomnieć krem BB położyć na twarz, ale zawsze mam jeszcze, wiecie, krem na dzień. No, także bez tak niczego nie wychodzę. Pytanie numer 18. Jakie są Twoje oceny w szkole? No to nie są, tylko były różne. Począwszy od miernych, kończywszy na szóstkach nawet. Miałam nawet szóstki z czegoś tam, ale byłam dobra w ściąganiu. Ja byłam mistrzyni. Jeżeli ogląda mnie ktoś ze szkoły średniej zwłaszcza i końcówki podstawówki, to może Wam tutaj potwierdzić w komentarzach, że każdy ode mnie ściągał. Ja pożyczałam swoje ściągi. Moje ściągi przeszły do historii. Ja nawet gdzieś w domu jeszcze trzymałam, chowałam gdzieś niektóre takie harmonijki się robiło, pamiętam do dziś. Byłam mistrzyni naprawdę w ściąganiu. Ja na ściąganiu spędzałam więcej czasu niż na nauce. No to było złe, ale działało. Także wiecie, dla samych ocen po prostu. Więc było różnie. Było różnie od negatywnych ocen po bardzo dobre. Pytanie numer 19, pytanie przedostatnie. Jak często stylizujesz swoje włosy? No, strasznie jestem wystylizowana, co? Po prostu stylizacje by się tutaj naśmiały ze mnie. No, nie stylizuję, jedyne co robię z włosami to też tylko na wyjścia, to jest prostownica w ruch i nic więcej. Mam lokówkę, której nie używam. Pytanie numer ostatni. Pytanie numer ostatni. Dobre, co? Tak. Pytanie numer 20, jest to pytanie ostatnie. I pika mi jeszcze do tego bateria. Super. Łapka dla baterii. Czy zawsze wyglądasz wyjściowo? <laughs> Jasne! Pewnie, że tak, jestem po prostu taka wyjściowa, że jakbym się Wam tu pokazała od stóp do głów, to byście się uchachały. No, także ja to mogłabym w tym stroju wyjść co najwyżej, nie wiem, no nie wiem, w pole gdzieś chyba.
Nie, nie, nie zawsze wyglądam wyjściowo. Nawet powiem Wam szczerze, że nawet dla Was się nie pintruję, bo chcę być naturalna. Nie chcę robić z siebie kogoś, kim nie jestem. Nie będę siedziała i robiła sobie perfekcyjnego make-upu po to, żeby tylko na, wiecie, pół godziny filmiku go mieć, żebyście mi pisały przepiękna kreska na oku, ale masz przepiękny make-up. Nie, ja nie o tym mam filmiki. Są dziewczyny, które się tym zajmują, są wizażystkami, malują innych i one mogą się tym pochwalić. Ja nie mam się czym chwalić, więc generalnie nie sztyftuję się, no, nie jestem wyjściowa w ogóle, tak jak widzicie. Chcę być naturalna, wychodząc z domu, jakbym gdzieś miała iść z Wami na kawę, na piwko, na pizzę, gdziekolwiek, to właśnie taka jestem, jestem naturalna. Jedyne, co mogę mieć, to wystylizowane włosy, <laughs> czyli oczywiście prostownica w ruch, czyli wyprostowane. No i to wszystko, a generalnie tutaj to rzadko kiedy jestem wyjściowa, chyba że naprawdę idę na jakieś takie wyjście, wiecie, że mam jakiś go oucik, no to wtedy tak, no to wtedy wiadomo, że jestem wyjściowa, chyba, tak mi się wydaje. Bynajmniej tak mój mąż twierdzi, że jestem wyjściowa, więc no. No ale wiecie, o gustach się nie dyskutuje, nie? Także dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że Wam się ten tag podobał. Ja przebrnęłam przez 20 pytań, ale dzisiaj miałam tych pytań chyba 30, bo 10 z Q&A i teraz 20. Czat 30, 20, 30 pytań. Przed chwilą to powiedziałam i znowu musiałam liczyć. Tak, to jest właśnie ta euforia taka spowodowana po prostu Waszymi propozycjami na moją nazwę. Mam już blisko serca mojego jest kilka nazw i to będzie naprawdę ciężki orzech do zgryzienia, także po prostu no, takie same kokosiki tutaj będą, <laughs> także dajecie mi naprawdę dużo do myślenia, bo bez kilka nazw mogę wybrać tylko jedną i najchętniej bym zmieniała ją, update'owała po tygodniu. Mam kilka i na pewno coś wybiorę. Ja już wiem, że coś wybiorę, a jeszcze czas macie do piątku, więc strach się bać. Dziękuję bardzo za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. W sumie tak, że Wam się podobał, że moje odpowiedzi również Wam się podobały. Coraz więcej mnie poznajecie. Ja poznaję też Was, z czego bardzo się cieszę. Pozdrawiam Was wszystkie, ściskam Was wszystkie, bez żadnego tutaj wyjątku. Stado buziaczków Wam przesyłam i do zobaczenia niebawem. Bajo!